Krowy wypuszczone, krowy uwolnione. Teraz jest odwrotna jazda. Wcześniej jeździliśmy z miasta, te ekstra autobusy do tego Bygdøy, do tego miejsca, gdzie jest króla ogród, czy tam króla zagroda. A teraz jeździmy na pusto, znaczy już miałem jeden kurs stąd, po prostu skończyłem. Fajna Lancia Q4. A trochę zerżnęli, nie? 5 Audi. Ludzie wracają sobie na nogach. Trochę cieplej się zrobiło. I teraz po prostu jeszcze jeden kurs stąd zabrać ludzi do centrum. Ale był taki tu korek, że ja ludziom powiedziałem, że tam na tamtym przystanku właśnie, gdzie teraz zacząłem kręcić, mówię, jak wysiądziecie, to szybciej dojdziecie sobie na nogach, niż będziecie w tym autobusie się gnieździć, nie? No i większość powysiadała. A teraz widzę, że ludzie pomyśleli, po co mają się pchać, potem podejść pół kilometra, czy tam 500 metrów, o. Tamte ogrody, gdzieś te krowy prykają. Nie wiem, co to za tradycja, o, idzie ten gostek i ma naklejone na kurtce takie żółtą naklejkę. I takie jak krowy mają w uszach. I z numeracją jakąś, nie wiem, czy liczą, ile ludzi tam było, czy co, ale nie wszyscy to mają. Nie wiem, czy tylko bykowe, czy cielne, <laughs> czy jakie. O, tu facet idzie też. I nie wiem, co to za tradycja. Narodziła się nowa tradycja. <laughs> O tak z misia kątem. No i otwarcie tam fest jest, to namioty porozkładane, tam pewnie król gdzieś siedzi. A ja jadę. Pomalutku, mam jeszcze 7-8 minut, także spokojnie dojadę. Podstawię się i tu jest ten parking, już się trochę przeludniło. Ci, co mieli najważniejsze zobaczyć, to zobaczyli. O, jeszcze trochę samochodów jest, ale no gorzej było w tamtą stronę, bo chyba więcej ludzi na jedną godzinę szło, a teraz to już tak, jeden zostanie dłużej, jeden krócej. No, kręcą się ludzie w tej i we w te, no ale nie ma jakiejś tragedii. Wszystko o czasie. Ale fajne Isuzu jechały chyba jakieś firmy.
O, ludzie się spacerują jeszcze, może gdzieś tutaj sobie. A tu do przystanku, no ale niektórzy są stąd też pewnie. Pogoda się troszkę zrobiła. Chyba zgłosiłem tych skurczybyków, co tutaj stoją. Ale oczywiście się nikt nie pobawił, bo to niedziela. Nie wiem, czy jeszcze wszyscy stoją. Stoją. O. Na zakręcie, gdzie jest zakaz, a ten z przodu tam to musimy się o tak, wszyscy ucinają i jak się ktoś spotka, to jadą sobie. O nikim nie myślą, tylko o sobie, dziady. Oni nawet nie ma tych... Nie ma kwitków, czyli nikt nie przyszedł, kurwa. Wyjebane mają, bo król puszcza krowy. To można, kurwa, robić co się chce. Folk Museum, czyli muzeum o kulturze norweskiej i tam stare domy i wszystko. O, muzeum to jest takie tam rozciągnięte sporo. Łódź Wikingów, następne muzeum po prawej. Dzielnica muzealna. <laughs> To wszystko przynależy do muzeum, a tu jest zaraz Viking Shipet. Czyli tam łódź, która kiedyś tam gdzieś została odkopana. I Olex, Wilenda i LT. Rejestracja LT, LT, LT. Czyli same litewskie autobusy turystyczne. A tutaj też autobusy idą takie. Ciekawe. Ciekawe. Także tak to wygląda. Czas kończyć, bo są wiadomości o 14, coś posłucham i za 4 minuty się postawiam. I tak by ta niedziela 5 maja, 5.05 minęła. Zaraz minie. Ale już tu się nic nie wydarzy, więc do następnego. O, jaki opóźniony jedzie? Wyjeżdża sobie dopiero teraz. Nie będę go wpuszczał, bo ja przed nim mam wyjazd i będzie mnie blokował. Bez sensu, żeby mnie blokował, bo to nie ma sensu, żebym ja go puszczał i on się zatrzymał na przystankach. Znaczy spóźniony, nie wiadomo, bo jeżeli miał odjazd 14:59, to jest spóźniony te parę minut, a jeżeli ma odjazd 14:09, no to jest w dobrym czasie. Bo ja jadę przed nim 5 minut, tak jakby. Znaczy przed autobusem, który ma odjazd 9 po, ja jadę 4 po, żeby po prostu no, zgarnąć tych ludzi. Ja jadę tylko do centrum, połowę linii, nie całą linię. O nie, czyli ten był 59, czyli jest wszystko o czasie. No.
Ten był 59 i jest jeden po. No, czyli gra. Spokojna jazda. Dobra, koniec.